Czy wiesz, co się stanie, jeśli nie nałożysz pasty termoprzewodzącej na procesor przed montażem chłodzenia? Żeby jednak sprawdzić, czy coś jest nie tak, najpierw musimy zobaczyć, jak sytuacja wygląda z pastą. Gram sobie w Cyberpunka i jak widzicie, temperatura C P U oscyluje gdzieś w okolicach pięćdziesięciu jeden do pięćdziesięciu pięciu stopni. Użycie procesora nie jest duże, ale widać, że pracuje, temperatury wzrosły w stosunku do tego, co jest w spoczynku. No to ścieramy. Nie róbcie tego w domu. W spoczynku, jak widzicie, tragedii nie ma, trzydzieści parę stopni. Podczas oglądania filmu na YouTubie około czterdziestu stopni, także dalej można się nie zorientować, że coś jest nie tak. W Cyberpunku już podczas uruchamiania gry mamy dziewięćdziesiąt dziewięć stopni na procesorze. I jak widzicie, wartości te utrzymują się również podczas rozgrywki. Nie wpływa to jeszcze na rozgrywkę, ale słychać już dosyć wyraźnie wentylatory chłodzenia C P U. A teraz lecimy trochę ostrzej i odpalamy Cinebencha, zobaczymy, co się stanie. Temperatury momentalnie lecą na okolice stu stopni i jak widzicie, występuje dławienie cieplne. Komputer się może nie spalił, ale pracuje ze zmniejszoną wydajnością, a zbyt wysoka temperatura wpływa na żywotność procesora.